pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. Prostój przez szczyt, lewy cztery plus, przechodzi w prawy pięć, do lewy pięć, czterdzieści, hamowanie, prawy trzy plus, hamowanie, prawy trzy plus, przechodzi w lewy cztery plus, w lewy cztery plus, siedemdziesiąt, prawy pięć, sto pięćdziesiąt prostój, szczyt trzydzieści, prawy cztery do lewy trzy plus, prawy cztery do lewy trzy plus, przechodzi w prawy trzy plus, do lewy trzy plus, siedemdziesiąt, szczyt, sześćdziesiąt, lewy trzy późny, lewy trzy późny, osiemdziesiąt, prawy cztery do szczytu, prawy cztery do szczytu i osiemdziesiąt, prawy cztery plus, prawy cztery plus, sto pięćdziesiąt prostój, lewy pięć nie tnij i osiemdziesiąt, lewy cztery, lewy cztery, sto dwadzieścia, szczyt od razu hamowanie, prawy dwa z drogi, prawy dwa z drogi i siedemset, lewy cztery plus z uwagą nie tnij, lewy cztery plus z uwagą nie tnij, osiemdziesiąt, lewy pięć przechodzi w prawy sześć do szczytu, lewy pięć przechodzi w prawy sześć do szczytu, przechodzi w prawy pięć, do lewy pięć, do lewy pięć i lewy cztery długi, przechodzi w prawy cztery do szczytu, lewy cztery długi, przechodzi w prawy cztery do szczytu, siedemdziesiąt, prawy cztery, dobra.
No i spoko.